Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was piętnastego sierpnia, w dzień, w święto Wojska Polskiego. Święto Wojska Polskiego, które tego dnia obchodzimy ze względu na rocznicę, chociaż bitwa trwała troszeczkę wcześniej się zaczęła niż piętnastego sierpnia, ale na rocznicę zwycięstwa nad Armią Czerwoną, nad bolszewikami w czasie wojny w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Moje psy dokazują, bo jest świątecznie. Gdzieś pobiegła. Słuchajcie, e, tamta bitwa i tamta wojna, a właściwie tamta bitwa przede wszystkim, e, zmieniła losy Europy, które mogły pójść w zupełnie tragiczną stronę, gdyby horda barbarzyńców ze wschodu przeszła przez Polskę i dotarła do Niemiec. Wówczas obroniliśmy swoją niepodległość na niezbyt długi okres czasu. Wówczas armia stała się podstawą bezpieczeństwa, gwarantem bezpieczeństwa. Niestety w dwudziestoleciu międzywojennym nie przekuto tego nastroju, tego sukcesu w rozwój armii. Zabrakło czasu, zabrakło kilka lat, żebyśmy naprawdę prezentowali taki poziom, który spowodowałby to, że nie bylibyśmy do ruszenia przez jakiś czas dla naszych wrogów. Po drugiej wojnie światowej sami wiecie, jak było. Spod kamieni wypełzli różni towarzysze, stali się elitą i nastąpił lot nurkujący naszego społeczeństwa, który trwa, ta, trwa do dzisiaj. Rozbijają się wciąż więzi społeczne, rozbijają się wciąż, rozbija się wciąż poczucie wspólnoty, przynależności państwowej. Rozmywane są takie pojęcia jak patriotyzm, jak ojczyzna. Może to zabrzmi strasznie, ale to, co się mm, rozpętało w dwa tysiące czternastym roku, a tak na dobre teraz, w lutym tego roku na Ukrainie, czyli wojna, czyli agresja rosyjska na Ukrainę, daje choć trochę nadziei, że ktoś się opamięta w końcu. Obawiam się jednak, że bez bezpośredniego zagrożenia zbrojnego naszej ojczyzny nic takiego nie będzie miało miejsca. Nadal w Polsce jest wiele koterii, towarzystw, partii i innych, którzy, dla których suwerenność nie jest najważniejsza. Najważniejszy jest spokój ekonomiczny, pożyczki od Niemca. Najważniejsze są zobowiązania w stosunku do tych, którzy pozostają w cieniu. Mam tylko nadzieję, że zmiany, które nastąpią, które muszą nastąpić, zmiany dotyczące naszych sił zbrojnych, będą zmianami mądrymi, bo niektóre rzeczy mnie niepokoją, i będą przede wszystkim zmianami trwałymi, że reorganizacja, dozbrajanie, rozwój sił zbrojnych będzie kontynuowany przez ewentualnych następców po PiSie. Jeżeli nie, będzie to oznaczało, krótko mówiąc, zdradę naszej ojczyzny. Czy Święto Wojska Polskiego i ta rocznica jest świętem radosnym? Z jednej strony tak, ale z drugiej strony cały czas pamiętam o tym, że wtedy, w tamtej wojnie musieli stawać do walki ludzie do niej nieprzygotowani. Dzieci, ochotnicy, nastoletni, harcerze. Podobnie jak w czasach drugiej wojny światowej wytraciliśmy tych, którzy mogli stanowić o potencjale naszej ojczyzny. Tak samo jak potem w czasie drugiej wojny, chociażby w Powstaniu Warszawskim. To nie tylko, ale oczywiście też. Marzy mi się, żeby nigdy nie musiało dojść do podobnych sytuacji. Wojnę trzeba zostawić profesjonalistom, dlatego musimy mieć silną, profesjonalną, dobrze wyposażoną, dobrze zmotywowaną armię, wolną od politycznych nacisków. I dlatego troszeczkę nie współgra mi tutaj to, że politycy w czasie tego typu uroczystości wypowiadają się często w sposób zahaczający o politykę, w sposób polityczny, na tle oficerów i żołnierzy Wojska Polskiego. Trzeba z tym skończyć. Trzeba pilnować tej zasady, że wojsko jest apolityczne. Trzeba to wypalać żelazem. W każdym razie wszystkim byłym, obecnym żołnierzom sił zbrojnych życzę wszystkiego dobrego. <clears throat> Życzę im szczęścia w służbie. Życzę im dobrych dowódców, dla których służba wojskowa nie jest to praca od ósmej do szesnastej, tylko jest to powołanie.
Życzę im dobrego, sprawnego sprzętu, dostatecznej ilości amunicji oraz ciągłego szkolenia, bo nic tak nie podkopuje morale jak nuda w wojsku. Życzę Wam jeszcze chyba najważniejszej rzeczy, czyli tego, żebyście nigdy nie musieli wykorzystywać swoich umiejętności i swojego wyszkolenia w realnej walce z przeciwnikiem na naszej ziemi. Nie możemy do tego dopuścić. Pozdrawiam Was, pozdrawiam widzów mojego kanału. Widzimy się w dniu jutrzejszym. Na razie, trzymajcie się. Cześć.